Witam. W dzisiejszym filmiku pokażę, jak na konsoli Switch C F W wykonać kopię kluczy, która będzie nam potrzebna podczas wykonywania kopii zapasowej karty z grą, ponieważ jeżeli zainstalujemy ją po prostu bezpośrednio przez D B Installer, to taka karta no nie będzie po prostu, ta kopia nie będzie działać, wymagane są klucze do, do, do takiej operacji. I aby takie klucze pozyskać z naszej konsoli, należy w menu Hekate wybrać Payloads i Lockpick R C M. W tym momencie wyświetli się nam takie oto menu, gdzie będzie nas interesowała pierwsza pozycja Dump from SysNAND. Aby wy-, aby to wykonać, należy na konsoli nacisnąć przycisk Power, więc naciskamy przycisk Power i w tym momencie nasze klucze, które są nam potrzebne, zostały, na, zostały po prostu zrzucone na kartę S D i w tym momencie będziemy mogli już normalnie instalować, y, game cardy na konsoli i potem grać już bez tych game cardów. I aby wyjść z tego, y, z tego menu, naciskamy ponownie przycisk Power i z listy wybieramy Reboot to Hekate. E, Aby poruszać się po tym menu, używamy przycisków głośności i ściszania. W tym przypadku, e, przyciskiem głośności w dół przesuwamy się do Hekate, do Reboot to Hekate i potwierdzamy przyciskiem Power. E, dziękuję za oglądanie. E, zachęcam do pozostawienia lajka, łapki w górę, łapki w dół, subskrypcji i, i komentarza.